Dzień dobry Państwu, trochę się pochwalę. Wystąpiłem we Wrocławiu na spotkaniu ludzi Solidarności represjonowanych, internowanych w PRL-u. Zostałem nawet odznaczony krzyżem Tibi Mater Polonia, za co z całego serca dziękuję. Grono odznaczonych było tak znakomite, że czułem się mocno stremowany. Kardynał Henryk Gulbinowicz, ojciec Tadeusz Rydzyk, Jarosław Kaczyński, przewodniczący Solidarności Piotr Duda oraz przewodniczący regionu dolnośląskiego Kazimierz Kimso. Zaskakującym momentem spotkania był fragment wypowiedzi kardynała Gulbinowicza, który zanucił pomysł piosenki, jaką trzeba napisać o powojennych dziejach Dolnego Śląska. Trzeba mieć hymn nasz, tych, którzy tutaj przybyliśmy z różnych stron Polski, tłumaczył 90-letni hierarcha z młodzieńczym uśmiechem, po czym zaczął nucić. Stał koło mnie, tak na mnie porozumiewawczo spoglądał i podśpiewywał sobie tak jakby pod nosem: zjechaliśmy się wszyscy młodzi tu do Wrocławia, jasnych wież, jesteśmy z Lwowa, z Łodzi, z Białegostoku też. Okazuje się, że kardynał pochodzi z Białegostoku. I chcemy serc rytmy pogodzić, aby jak jeden biły dzwon, mocniej przyjaźnią budujemy tu nowy, nowy dom. Było to bardzo sympatyczne, bardzo wzruszające. To ta próba śpiewania, tworzenia nowej piosenki przy mikrofonie na scenie. Patrzyłem po widowni na dzielne pokolenie Solidarności, które zebrało się do budowy nowego domu polskiego właśnie w sierpniu 80 roku. No teraz już posiwiałe, utrudzone życiem. Jedno z tych pięknych pokoleń, które zdarzają się Polsce raz na wiele lat. Obecnie po licznych rozczarowaniach, po represjach i krzywdzie, jaka nieraz ich spotykała i spotyka do dzisiaj, mają więcej prawa do goryczy niż do radości. Ale per saldo w historycznym wymiarze są zwycięzcami. Oni właśnie Tobie, Matko Polsko, po dziesiątkach lat sowieckiego upodlenia przywrócili blask wolności, ludzkiej godności i solidarności narodowej. Co z tą wolnością, godnością, solidarnością dzieje się obecnie, to już jest zupełnie inna historia. Najbardziej chyba przykry dla weteranów Solidarności w obecnym czasie jest widok niektórych kolegów, przyjaciół, przywódców, autorytetów z tamtych dawnych lat, którzy wdrapawszy się po ich plecach na szczyty do władzy, zachowują się niegodnie, marnie po prostu, marnie. Przykro patrzeć. Sztandary, hasła Solidarności wyrzucili do śmietnika.
W sensie statystycznym no, nie ma co się dziwić, w gruncie rzeczy każdy wielki ruch społeczny ma marginesy personalne, cwaniaków, kombinatorów, agentów itd. Ale reguły statystyczne to co innego, a ludzkie odczucia, wrażliwość, sentymenty to co innego. Jak widzicie, szanowni państwo, też się staje mocno sentymentalny, jak na zgryźliwego satyryka, no ale byłem w takim środowisku, w takim otoczeniu, że również się jakby trochę wzruszyłem, przypomniałem sobie tamte lata, ten karnawał Solidarności, tych pięknych młodych ludzi, których wtedy spotykałem w zupełnie innym nastroju. No i spotkaliśmy obecnie, mamy powody do wielu różnych przemyśleń, ale do wzruszeń też. Prawda, Wrocław? Dziękuję wam serdecznie, dziękuję bardzo.